Rozdział 3. Dar wiary. I miał Pan szacunek dla Abla i jego ofiary, lecz Kainowi i jego ofierze nie okazywał szacunku. Jeśli poszukamy w Piśmie Świętym, uświadomimy sobie, że powyższy cytat ma o wiele głębsze znaczenie niż to, które wynikałoby z dosłownego odczytania. Pan nie jest nikim innym, jak Twoją własną świadomością. Powiedz synom Izraela: Jestem posłał mnie do was. Kain i Abel, jako wnuki Pana, mogą być tylko personifikacjami dwóch różnych funkcji Twojej własnej świadomości. Autorowi chodzi o pokazanie dwóch przeciwstawnych stanów duszy ludzkiej. A do pokazania tych stanów użył dwóch braci. Dwaj bracia reprezentują dwa różne spojrzenia na świat, które posiada każdy człowiek. Kain, pierwszy pogląd, to bierne poddanie się pozorom i akceptacja życia na podstawie świata, którego nie ma. Pogląd, który nieuchronnie prowadzi do niezaspokojonej tęsknoty lub do zadowolenia z rozczarowania. Abel, drugi pogląd, to wizja spełnionego pragnienia, wznosząca człowieka ponad dowody zmysłowe do takiego stanu ulgi, w którym nie tęskni się już za pragnieniem. Niewiedza drugiego poglądu to dusza w ogniu. Wiedza o drugim poglądzie jest skrzydłem, dzięki któremu wzlatuje ona do nieba spełnionych pragnień. Z wiatru, który zmieszałem, porzućcie to, co niemądre i żyjcie. W liście do Hebrajczyków pisarz mówi nam, że ofiara Abla była wiarą. Po czym stwierdza autor, bez wiary nie można podobać się Jemu. A wiara jest treścią rzeczy nadziei, dowodem na to, co niewidzialne. Przez wiarę rozumiemy, że światy zostały ukształtowane przez Słowo Boga, tak, że to, co widzialne, nie powstało z rzeczy widzialnych. Kain oferuje dowody zmysłowe, które świadomość, Pan, odrzuca, ponieważ przyjęcie tego daru jako formy przyszłości oznaczałoby utrwalenie na zawsze stanu obecnego. Chorzy byliby chorzy, biedni byliby biedni, złodziej byłby złodziejem, morderca mordercą i tak dalej. Bez nadziei na odkupienie. Pan, czyli świadomość, nie ma szacunku dla takiego biernego używania wyobraźni, która jest darem Kaina. Rozkoszuje się darem Abla, aktywnym, dobrowolnym, pełnym miłości używaniem wyobraźni w imieniu człowieka dla niego samego i dla innych. Niechaj słaby powie: jestem mocny.
Niech człowiek nie zważa na pozory i ogłasza, że jest tym, kim chce być. Niech wyobraża sobie piękno tam, gdzie jego zmysły ukazują popiół, radość tam, gdzie świadczą o żałobie, bogactwo tam, gdzie świadczą o ubóstwie. Tylko dzięki takiemu aktywnemu, dobrowolnemu wykorzystaniu wyobraźni człowiek może się podnieść, a Eden odzyskać. Ideał zawsze czeka na wcielenie, a jeśli my sami nie ofiarujemy go Panu, nasza świadomość, zakładając, że już jesteśmy tym, co chcemy wcielić, nie jest w stanie się narodzić. Pan potrzebuje codziennego baranka wiary, aby kształtować świat w harmonii z naszymi marzeniami. Przez wiarę Abel złożył Bogu ofiarę, ofiarę doskonalszą niż Kain. Wiara poświęca pozorny fakt na rzecz niepozornej prawdy. Wiara trzyma się mocno fundamentalnej prawdy, że dzięki założeniu stany niewidzialne stają się faktami widzialnymi. Bo czymże jest wiara, jeśli nie wierzyć temu, czego się nie widzi? Święty Augustyn. Niedawno miałem okazję obserwować wspaniałe rezultaty pracy osoby, która miała wiarę, by wierzyć w to, czego nie widzi. Młoda kobieta poprosiła mnie o spotkanie ze swoją siostrą i jej 3-letnim siostrzeńcem. Był to drobny, zdrowy chłopiec o jasnych, niebieskich oczach i wyjątkowo delikatnej, nieskazitelnej skórze. Następnie opowiedziała mi swoją historię. Po urodzeniu chłopiec był doskonały pod każdym względem, z wyjątkiem dużego, brzydkiego znamienia pokrywającego jedną stronę jego twarzy. Lekarz doradził im, że nic nie można zrobić z tego typu blizną. Wizyty u wielu specjalistów tylko potwierdziły jego słowa. Słysząc ten werdykt, ciotka postawiła sobie za zadanie udowodnić swoją wiarę w to, że przypuszczenie, któremu zaprzeczają zmysły, jeśli się w nim upierać, stanie się faktem. Za każdym razem, gdy myślała o dziecku, co zdarzało się często, widziała w wyobraźni 8-miesięczne dziecko o idealnej twarzy, bez śladu blizny. Nie było to łatwe, ale wiedziała, że w tym przypadku to właśnie dar Abla spodobał się Bogu. Wytrwała w wierze. Uwierzyła w to, czego nie było widać. W rezultacie odwiedziła siostrę w dniu 8 urodzin dziecka i stwierdziła, że ma ono doskonałą, nieskazitelną skórę, na której nie było śladu po urodzeniu. Szczęście? Przypadek, krzyczy Kain. Nie. Abel wie, że są to określenia nadane przez tych, którzy nie wierzą czynom wiary. Chodzimy dzięki wierze, a nie dzięki widzeniu.
Kiedy rozum i fakty życia sprzeciwiają się idei, którą chcesz zrealizować, a ty przyjmujesz dowody zmysłów i podyktowany nimi sposób rozumowania jako prawdę, przyniosłeś Panu, swojej świadomości, dar Kaina. Jest oczywiste, że takie ofiary nie podobają się Panu. Życie na ziemi jest poligonem do tworzenia wizerunków. Jeśli będziecie używać tylko form, które dyktują wam zmysły, nie będzie żadnej zmiany w waszym życiu. Jesteście tu po to, by żyć bardziej obfitym życiem, więc musicie używać niewidzialnych form wyobraźni, a wyniki i osiągnięcia uczynić decydującym sprawdzianem waszej mocy tworzenia. Tylko wtedy, gdy przyjmiesz uczucie spełnionego życzenia i będziesz w nim trwał, będziesz mógł ofiarować dar, który sprawia przyjemność. Gdy dar Abla będzie moim odzieniem, wtedy zrealizuję swoje pragnienie. Prorok Malachiasz skarży się, że człowiek ograbił Boga. Wy zaś mówicie, gdzie to myśmy w dziesięcinach i ofiarach. Fakty oparte na rozumie i dowody zmysłów, które sprzeciwiają się idei szukającej wyrazu, pozbawiają cię wiary w realność niewidzialnego państwa. Ale wiara jest dowodem rzeczy niewidzialnych i dzięki niej dobro nazywa te rzeczy, których nie ma, tak jakby były. Nazwij to, czego nie widać. Przyjmij uczucie, że twoje życzenie się spełniło. Aby w moim domu był pokarm i udowodnijcie mi teraz, mówi Pan zastępów, czy nie otworzę ci okien niebieskich i nie wyleję na ciebie błogosławieństwa, że nie starczy miejsca, by je przyjąć. Oto historia pary mieszkającej w Sacramento w Kalifornii, która nie chciała przyjąć do wiadomości tego, co podpowiadały jej zmysły, która nie dała się okraść mimo pozornej straty. Żona podarowała mężowi bardzo cenny zegarek na rękę. Prezent ten podwoił swoją wartość z powodu sentymentu, jaki do niego żywił. Z zegarkiem wiązał się pewien rytuał. Każdego wieczoru, gdy zdejmował zegarek, dawał go jej, a ona odkładała go do specjalnego pudełka w sekretarzyku. Każdego ranka brała zegarek i dawała mu go do założenia. Pewnego ranka zegarka zabrakło. Oboje pamiętali, że poprzedniego wieczoru grali swoje role, więc zegarek nie został zgubiony, lecz skradziony. Wtedy postanowili nie przyjmować do wiadomości, że naprawdę go nie ma. Powiedzieli do siebie: to jest okazja, aby praktykować to, w co wierzymy. Postanowili, że w wyobraźni będą odprawiać swój zwyczajowy rytuał tak, jakby zegarek rzeczywiście tam był.
W swojej wyobraźni mąż co wieczór zdejmował zegarek i dawał go żonie, a ona w swojej wyobraźni przyjmowała zegarek i starannie go odkładała. Każdego ranka wyjmowała zegarek z pudełka i podawała go mężowi, a on z kolei zakładał go na rękę. Robili to wiernie przez 2 tygodnie. Po 14 dniach ich czuwania do jedynego sklepu jubilerskiego w Sacramento, w którym rozpoznano zegarek, wszedł pewien mężczyzna. Gdy oferował klejnot do wyceny, właściciel sklepu zauważył noszony przez niego zegarek. Pod pretekstem, że chce dokładniej obejrzeć kamień, wszedł do wewnętrznego biura i zadzwonił na policję. Po zatrzymaniu mężczyzny policja znalazła w jego mieszkaniu skradzioną biżuterię o wartości ponad 10 tysięcy dolarów. Chodząc z wiarą, a nie z widzeniem, para ta osiągnęła swoje pragnienie. Zegarek. A także pomogli wielu innym odzyskać to, co wydawało się stracone na zawsze. Jeśli ktoś podąża pewnie w kierunku swojego marzenia i stara się żyć tak, jak sobie wymarzył, spotka się z sukcesem niespodziewanym w zwykłych godzinach.